Dzień dobry dla wszystkich serdecznie, Emil z tej strony, proszę Państwa. Zaczynamy na kwalifikacje. Zapraszam Was na kwalifikacje do Home Story Cup 11. Kwalifikacje Wspólnoty Europejskiej, Wspólnoty Niepodległych Państw, Polska i Rumunia jeszcze tego jest dorzucona. Łącznie 11 graczy bierze udział w tym turnieju, w tym czterech Polaków, Nerchio, Tefel, Dana, którego właśnie widzimy, i El Laser. Niestety mi gdzieś zaginął link do drabinki i mam z tym lekkie problemy. Nie mam najmniejszego pojęcia, gdzie jest. Znalazłem. Okej, jestem dobry. Właśnie znalazłem link do drabinki. Przed sekundą powiedziałem, że nie mogę go znaleźć, a tu patrzcie, się pojawił. Ha! Tylko 11 graczy pojedzie, tylko i wyłącznie jeden. Na imprezę ruszają dronki. Dany przerzuca je pod złotą ekspansję. Tu będzie oczywiście wydobywał. Tu będzie wszystko, co się da, oczywiście wydobywał. No i pytanie co? Spróbuję zagrać roachami, czy też nie? Pierwsze lingi próbują dorwać probę, aby ta nigdzie proxy pylona nie postawiła. Jest jeden po stronie prawej i tu jest Forgate. Tu mamy Forgate'a ze strony Protossa. To jest Gertlife, to był kiedyś Verdin. Taki nick miał. Teraz troszeczkę inaczej zmienił sobie odkryty pylon, co jest ekstremalnie ważne. Trzeba go zagryźć. Jeżeli pylon zostanie zagryziony, to będzie piękny moment dla nas wszystkich, ale tu jeszcze jest walka. Oj, ostrożnie. Dobra, zagryzł pylona. Nie zagryzł, zagryzł Zelota. Pylona się pozbędzie, przeciwnik będzie grał Forgate, ale pamiętajmy, to jest złota ekspansja, może jakiś spine by się gdzieś tu przydał. No i zostaje mu Forgate. Forgate, który nie będzie miał żadnych jednostek pod samiutką bazą przeciwnika, pod samiutką bazą Polaka. No widzimy, tu jest, będzie próba ustawienia. Oj, złapany! Goń go, goń. Dobra próba zastawienia się. Próba jeszcze obrywała, została zagryziona. W sumie to można by się grzecznie wycofywać. Ależ piękny Forgate'ik tutaj miał wejść i nie wszedł. Za to wbiły się lingi do środka. Są wezwane jednostki w mainie, ale chodziło o to, żeby powstrzymać ten atak. Z każdą chwilą, kiedy ten atak jest powstrzymywany, jest po prostu spokojniej i lepiej. Jeszcze lingi próbują dostać się, uda im się to. Zelot został zagryziony. No i teraz trzeba produkować oczywiście lingi, żeby trzymać przeciwnika z daleka od bazy. Miło byłoby przejść w roache, no bo w którymś momencie tych zelotów może być z lekka za dużo. No i jaki jest tutaj pomysł Verdiego? No na razie pomysł jest taki, aby ginąć, aby wchodzić bezpośrednio pod lingi i ginąć. Ważne, że proba została zabita. To jest najważniejsze. Nie ma probek, nie ma problemów, że tu coś złego będzie się działo. Ten pylon jest po prostu za daleko, nie wyrobi się Verdi z przyzywaniem tych jednostek. Okej. Pylon dorzucony.
Gdzie są roache? Nie ma roachy, przydałyby się roache Danie. Dana ma trochę lepsze wydobycie, 300 minerałów więcej. W międzyczasie Dana próbuje się przegryźć przez Warpgate'a, nie udało mu się to. Może by tak zaatakować z dwóch stron, no ale tutaj przytrzymał oczywiście część armii przeciwnika. I próbuje atakować, zbliża się, no ale czeka na roache. Tak naprawdę roache są w tym momencie najważniejsze. Pojawią się roache, nie będzie żadnych problemów. Nie powinno być wtedy już żadnych problemów. Miejmy taką skromną nadzieję. Lingi od tyłu by się przydało, żeby się wbiły. Force fieldy nie były rzucone, lingi się dostały gdzie trzeba. Idealnie roache walczą z zelotami lub astalki są zagryzane przez lingi. Za sekundę powinni... Czy będziemy mieli jeszcze GG? No nie do końca, ale 22 do 20 zaopatrzenie armii jest na korzyść Polaka. Nie ma stalków, więc roache mogą tutaj wymikrować. Przeciwnik jakaś transfuzja by się przydała. Piątka roachy i nie ma GG, jest za to 1-0 dla Dany. Jest dobrze, jest fajnie, jest wspaniale. Polak prowadzi 1-0 w dniu dzisiejszym w pierwszej rundzie kwalifikacyjnej do Home Story Cup 11. Zaczynamy te spotkanie. Przy okazji chciałbym powiedzieć, że to jest drabinka Double Elimination, więc trochę tych gier Polaków w dniu dzisiejszym powinienem pokazać. Kto wygra ten mecz, będzie grał z Nerciem, <laughs> więc łatwe to na pewno nie będzie. Widzę, że Tefel gra już z Kasem. Elazer może grać albo z Nightendem, albo z Dimagą. Którym z nich? Jeszcze tego oczywiście tutaj nie wiemy. Jeszcze tego nikt nie wie. W tej chwili dowiemy się za minut parę. Ok? No dobra. Jeszcze upewniam się, że wszystko jest dobrze ustawione, żeby nie było metalicznego dźwięku. Nowy mikrofon jest. Momentami lekkie problemy mogą się pojawić. Co wykombinuje protoss? Jest gateway z przodu, do tego dorzucony jeden asymilator. Oprócz tego nic nowego. A oprócz tego nic nowego. Mam nadzieję, że dźwięk z gry jest. Byście pewnie powiedzieli, że ma dźwięku z gry. Okej. Nagroda za miejsce pierwsze, jeśli się nie mylę, to oczywiście miejsce w Home Story Cup 11, a do tego wszystkiego chyba płatny przyjazd i nocleg. Jeśli się nie mylę, tak to mniej więcej tu wygląda. Let's go. W międzyczasie podwójny pylonik ze strony to jest Verdi. To był jego stary nick, to Verdi. Teraz jest Gerich Rail. Nie wiem, dlaczego zmieniał. Europejczycy raczej nie zmieniają zbyt często ników. No ale my wszyscy trzymamy kciuki za Danę. Jeżeli kibicujecie Polakowi, zmieńcie sobie kolor na czerwony. Jeżeli jesteście za Verdim, zmieńcie sobie kolor na niebieski. Nie krępujcie się, Gerich Rail to jest Verdi i tak będę też o nim mówił. Jest mi po prostu, przyznaję się, bez bicia <laughs> łatwiej.
Jest mi po prostu łatwiej w tej sytuacji. No dobra, 1-0, Coda LM, mapa wybrana przez... W sumie nie wiem, czy została ta mapa wybrana. Nie wiem, czy oni ustalili trzy mapy, czy po prostu przegrywający wybiera. Okej, dronka. Na razie trwa zwykłe dronowanie. Słuchajcie, no to trzeba uważać. Trzeba uważać, aby w tym miejscu proxy pylon się nie pojawił, bo tu można bardzo łatwo warpować jednostki, zaatakować trzecią bazę w tym samym momencie. To jest bardzo ryzykowne. To jest raz. Czego trzeba jeszcze unikać? W sumie teraz niczego nie trzeba unikać, <laughs> bo po prostu nic złego nie kombinuje Verdi, chociaż przepraszam, kolejne dwa gate'y dorzucone, to będziemy mieli więc już łącznie trzy sztuki. Na razie tylko i wyłącznie leci na dwóch gazach. A jeżeli chodzi o polskiego gracza, tylko jeden gaz, oczywiście speed na lingach za sekundę będzie gotowy. I tak się tu zastanawiam mocno. Burrow! Jest Burrow udany. To jest dosyć ciekawe, że zaczyna od czegoś takiego. To jest tyle ciekawe, że jeżeli zakopie tu linga i przyblokuje ekspansję, a jego przeciwnik będzie chciał otwierać, a tylko i wyłącznie z gate'ów, to będą duże problemy. To będą ekstremalnie duże problemy. Dorzucony jest Forge. Więc tak, jeżeli Burrow by tutaj skończył się, zanim będzie próba przejęcia ekspansji, trzeba będzie zainwestować albo w pylony i działa, to trochę czasu potrwa, no albo oczywiście w robotic. Leci sobie więc już Overlord zeskautować, co zobaczy? Zobaczy dwa asymilatory oraz trójkę sentry, które próbują go atakować. I nic w tym momencie więcej. Chyba że nie doleci. Niewiele brakowało, zobaczyłby kolejne gate'y, ale nie udało się. Co się dzieje? Roach Warren dorzucone. No tu będzie próba przejęcia ekspansji. Zobaczcie, duża ilość sentry, tym się atakować nie da. Aha, kolejny nowek będzie przechwycony. Come on z tym Burrow, jeszcze tylko troszkę i będzie pięknie. No chyba, żebyśmy zobaczyli zaraz multum zelotów, ale jakoś tego nie widzę, nie wiem dlaczego. Jest +1 do ataku, na razie sentry czekają. Zelot sentry. Spoko, ale nie w 8 minucie. Dobra, wychodzi, zakop się, zakopał się! To jest zbyt piękne, a do tego ling z przodu zakopany. Zobaczył, że wychodzi armia. No i co? No i tyle, że postawiłeś ekspansję. <laughs> I sobie nie postawił expy. Ekspansja przyblokowana na dłuższy okres czasu, do czasu, aż pojawi się tutaj oczywiście jedno działo, a to trzeba skończyć więc pylony, to 25 sekund. Potem jeszcze trzeba poczekać na działo, zanim będzie gotowe. To jest kolejne 40, więc na minutę ekspansja została przyblokowana. To jest dużo czasu.
To jest dużo czasu, a my zobaczyliśmy właśnie sporawą ilość lingów tworzonych. Tu można by spróbować zaatakować. No nie ma tyle otwartej przestrzeni, jest właśnie dużo otwartej przestrzeni, że można lingami się wbijać. Aczkolwiek nie wydaje mi się, aby to się udało coś z tym zrobić. Bardzo jest zawsze ciekawie w momencie, w którym mamy te półtorej minuty opóźnienia i jestem w stanie poczytać, o czym wy mówicie, że będzie blokowanie ekspansji. No dokładnie, jest blokowanie ekspansji. Zresztą, że nie będzie. Co się dzieje? Melatak i Ground Carapace. Bardzo ciekawie w tej chwili. Czyżby była myśl, w planach było przejście do ultralisków na dłuższy okres czasu? No chyba tak. O, taką miałby nadzieję, dlatego też jest Infestation Pit. Tylko no cóż, trzeba dostać się jakoś do tego późniejszego okresu. Chociaż biorąc pod uwagę, że tutaj ekspansja była troszeczkę przyblokowana, no to ma dosyć dużo czasu. Ma spokój przede wszystkim. Nie musiał inwestować, nie musiał atakować lingami, żeby to przyblokować. Nie tracił lingów, nie tracił armii, mógł zajmować się tylko eko. Zakopywanie się zbyt drogie nie było. W tym czasie jest Pathogen Glands. Fangale przytrzymają mu te sentry. To nie jest tak dobrze. Ach, i pojawił się już Overseer do zeskautowania. Kolejne gate'y zobaczy. No wszystkie informacje przejdą. Plus 2 do ataku za pewien czas będzie, ale ja w tym czasie widzę pierwszego Immortala. No tutaj wiemy doskonale, że Immortale tak średnio się nie działają na im, czyli inaczej, Ultraliski nie działają zbyt dobrze na Immortale. To boli. A w tym momencie Blink, do tego wszystkiego Infestory, 4 sztuki, 5 sztuk, kolejne 2 są tworzone. No, Fungal może być tu piękny. Tylko co będzie grał Protoss? Psionic Storm jest. Psionic Storm na Ultraliski tak średnio działa, ale tu można się dosyć ładnie zastawić. Na dłuższą metę mógłby pomyśleć Dana o dorzuceniu sobie jednostek w postaci Broodlordów, oczywiście, ale to już ten później, no bo wpierw trzeba dostać się do ultralisków, tu innego wyjścia nie ma, powolutku. Co za dużo, to niezdrowo, halucynacje zeskautowały, że są to już ulubione przysmaki Pumby, czyli infestory. Jeżeli pamiętacie, Króla Lwa, to Pumba uwielbiał duże robaczki. No dobra. Ależ chciałby ten Feniks zaatakować, a nie może. No nie radzi sobie chłopak. Jest jednak Spire, jest też Ultralisk Cavern, więc Broodlord Ultra z lingami. No cóż, lingi tu będą miały duże problemy z High Templarami. Mamy te dwa Immortale, niby niedużo, ale Niby niedużo, ale mogą być niebezpieczne, jeżeli dobre będą force fieldy. Podoba mi się to, że jest multum creepu rozprzestrzenionego. Z dwóch stron spróbuje za sekundę zaatakować Dana. No to tędy się nie przedostanie. Zbyt dużo jest tych dział. W ogóle Verdi się przygotowuje do obrony. Czwartej bazy na razie nie mamy. Będzie próba dojścia do ultralisku, do Broodlordów, ale to jednak trwa, trwa, trwa i jeszcze raz trwa. Duża ilość stalków. Sentry nie będą aż tak użyteczne w momencie, w którym będą ultrale. Widzę pierwsze dwa mutale, bo jeden mutal wiosny nie czyni w tym momencie. No w sumie to nie do końca wiem, po co mu te dwa mutaliski. Może miały być dwa koruptory. Jak Boga kocha, nie wiem. Boga kocham, nie mam pojęcia. Oczywiście jest tutaj supply block za sekundę, więc trzeba będzie się pozbyć trochę tej armii, co nie zmienia... No, co nie zmienia faktu, że armia Protossa robi się trochę zbyt potężna. Psionic Storm, no przynajmniej po dwie burze na łebka z tych High Templarów, czyli 8 sztuk będzie. Pamiętajcie, że trzeba poczekać chwileczkę, zanim będzie można burzę rzucić. 2 sekundy. Lingów będzie mógł się pozbyć i... A, no w sumie to się przyda, żeby pozbyć się Warp Prisma. Ta dwójka się przyda, żeby pozbyć się Warp Prisma, no to się udało. Więc <laughs> harasu nie będzie Warp Prismem. To się chwali. Trzeba będzie się powolutku pozbywać tych lingów. No boję się jednak, że to jest aż czwórka Immortali, upgrade 3-0. No fangale będą ważne, jeżeli będą dobrze rzucone fangale, armia będzie przytrzymana i wtedy dziki spróbują to zjeść, ale dopiero 3-3 jest stworzone. Pewnie chcę poczekać na to, aż będzie lepsza sytuacja, będą lepsze upgrade'y, wtedy zaatakuje. Najważniejsze jest jednak to, że zrobi switcha w Broodlordy zapewne. No to no tak na zdrowy rozsądek switch w Broodlordy się pojawi. Będzie więc ważne, aby walczyć z daleka od własnej bazy, żeby był ten czas, aby Broodlordy się pojawiły. Owszem, Blink Stalki są, ale to jest tylko 16-17 Blink Stalków. Z tej strony, dobrze mówię, 8-8 to jest 16-17, gdzieś jeszcze tam pojedyncze jednostki wychodzą, pewnie się, czy jest expa, czy też nie. Lingi to bez problemu przechwycą. Żeby tylko supply bloku nie było, no miały to przechwycić lingi. Halo, halo. Dobrze, usłyszały, przechwytują. Bez większych problemów. Jeszcze u dołu się ustawił Dana, żeby przeciwnik nie uciekł. No, jest, zaczyna się prawie że rok szkolny. Jeśli się nie mylę, w liceum trzeba było wystawić oceny do dnia dzisiejszego, więc proszę Państwa, sprawa jest prosta.
Zaczyna się wolne. Jak są wystawione oceny, to bezproblemowo można przestać chodzić do szkoły. Wysłane z przodu bardzo w sumie fajnie te stalki. Jednego infestora chyba udało się tu złapać. Z tego co zauważyłem, lingi prawą stroną, no można by je wysłać już na śmierć, bo one są średnio przydatne, ale zdaję sobie sprawę protoss z tego, co się może dziać. Ja nie wiem, czy on tego po prostu nie zeskautował. Niekoniecznie, nie zeskautował. Nie, zeskautował, że jest Spire. Im dłużej będzie czekał Dana, tym będzie więcej problemów. Ja wiem, że on czeka na 3-3, 5 Broodlordów już jest stworzonych. 3 Immortale na raz, ależ tych Immortali, 8 sztuk. 8 Immortali. Wiecie co, może byłoby dobrze wysyłać pojedyncze ultraliski tak na śmierć, pozbywać się ich, bo tak w sumie średnio będą potrzebne, a my za chwilę zobaczymy Voidy. Zapewne, lub Tempesty. Dobre pytanie, co będzie. No, technologii Tempestów jeszcze nie ma. No, u góry zostało to przechwycone. Larw ma 71 Dana i dużo zależy od Fungali. Polecą Fungale, ale żeby się teraz Fungale przydały pod to, gdyby trafił Fungalami. Panie dobry. Feedback 1. No ale właśnie to był jeden feedback, kolejny jest zbyt ciężki. Ciężko będzie to. Czy to są Feniksy? On zaczął robić Feniksy na Mutaliski. Boi się Switcha. O, ho, ho. No nie. No nie bardzo. Feniksy to nie jest to, co było potrzebne na Broodlordy. Do tego Infested Terranie z przodu Psionic Storm rzucony zanim... No, będą je niszczyło, oczywiście, to nie ma co ukrywać, ale tu powinny być Voidy, proszę państwa. Queeny, niech zaczną atakować jakąś transfuzję, rzucą. Ultraliski zajmują się Nexusem, no ta trójka powinna być leczona non-stop, tu nie ma Blinks, tu nie ma Stalków, tu nikt pod to nie podejdzie. Niech więc one tylko przeżyją jakimś cudem. One tego nie są w stanie przeżyć. Ja pierdutam. 4 spiny i koruptory, za którym będzie się chował. Feniksy, no? No gra Feniksami. No Voidy byłby tu lepszy oczywiście na Broodlordy. Queeny byłby fajne, by się mogły Queeny pozbyć tych Feniksów. Chyba Dana sam nie wiedział, co się tu dalej będzie działo. Brakowało Fungali wcześniej, żeby przytrzymać armię i zniszczyć to, co może tu być u dołu. 15 koruptorów, więc Broodlord, Koruptor, taka tu będzie zapewne kompozycja, no ale dwa Broodlordy to jest z lekka mało. Roache wpadają do bazy, będzie próba wyłączenia Eko. Nie najgorszy pomysł, tylko niech te Roache zaczną coś robić. Do ekspansji wpadają. Cóż, z dzików nic nie zostanie. To jest duża ilość nieśmiertelnych. To jest wciul duża ilość nieśmiertelnych, a to jest wciul duża ilość Broodlordów. 12 Broodlordów. Problem jest Protossa taki, że nawet jeżeli będzie chciał później przejść w... Ale jeszcze jest zostawione. W Voidy, to będzie miał z tym problem. Ekspansja jest niszczona nad wyraz szybko.
Koruptorów mamy 5 sztuk, trochę mało. Chociaż tu nie ma zbyt dużo innej armii. No i Broodlordy lecą. Lecą Broodlordy, czy są Voidy? Nie, są tylko Feniksy. Są cały czas Feniksy. To wygląda dziwnie. Ja bym powiedział, że to wygląda bardzo, bardzo dziwnie. Nie zapominajmy o tym, jak... A jeżeli on tam wejdzie... Ale żeby się przydało teraz Mothership Core'a zniszczyć! Koruptory, ruszcie się! Jeżeli koruptory zniszczą Mothership Core, to jest całkowicie po armii Protossa. Armia Protossa przestanie istnieć. Tylko trzeba zniszczyć Mothership Core. To jest ten moment. Ucieka! Nie zdążył! Nie zdążył! Nie udało się, wycofał się. Feniksów ile mamy w tym momencie? 15. Z drugiej strony jest 13 koruptorów. Czy Feniksy mają zwiększony zasięg? Nie mają, więc teoretycznie koruptory powinny sobie z tym poradzić. Ciekawe, ile fangali było, ile zostało rzuconych, a ile było nietrafionych. Armia naziemna może co najwyżej no tak. Mała ciekawostka, te Feniksy można teraz wysłać do walki z overlordami i tak dalej. Broodlordy puścić prosto? No na razie można. To będzie bolało. To za chwilę będzie bolało. Zobaczcie, co się będzie działo z overlordami. One będą maltretowane nad wyraz szybko. Żadnych upgrade'ów na tych koruptorów. No różże się nimi, panie! I teraz nie pilnował Verdi przez chwilę tego, co się dzieje. Armia przychodzi lewą stroną. To dobra, ale słuchajcie, ja bym proponował jakąś oldschoolową wymianę baz. Ja bym proponował oldschoolową wymianę baz, to nie powinien być większy problem tutaj dla Polaka. Później jak coś schować się przy ekspansji koruptorami i z paroma broodlordami, <laughs> tylko nie zapominajmy o tym, że te immortale mają olbrzymią siłę ognia, one tutaj mogą pobiec jak Oho! To nie jest dobry pomysł, co właśnie zauważyliśmy na załączonym obrazku. Może spróbować polecieć pod te Feniksy na razie. Jeden Archon, co jest ciekawe, tu jest dużo energii na Psionic Storm, armia ucieka. <laughs> Nie pamiętam, kiedy ostatnio widziałem 12 Broodlordów. Naprawdę nie pamiętam. Chciałbym sobie przypomnieć, kiedy widziałem ostatnio 12 Broodlordów, ale za cholery, nie wiem. Co może zrobić takiego jednak zerg na sam koniec? Postawić gdzieś tutaj z tyłu, przyjąć ekstraktor, a potem najnormalniej na świecie bronić się w tym miejscu, nie pozwalając armii wchodzić do środka. Oczywiście o ile będą gdzieś ukryte drony. To jest jeszcze bardzo ważne, bo jeżeli wszystkie drony zostaną... Nie, no nie wygra tego Protoss. Chyba że wygra w przestrzeni powietrznej. Jeżeli nie wygra w przestrzeni powietrznej, no to...
<laughs> Okej, podnoszone lingi, no to jest sposób. To oczywiście jest sposób. Też nie pamiętam, kiedy ostatnio Feniksy tak ładnie podnosiły lingi, tylko tej energii no zbyt dużo to już nie zostanie. Bazy są niszczone, Broodlordy zostawione z przodu. No nie chce zaatakować, on wie, że to są jednostki. Na pewno będzie chciał zaatakować, jak będzie Psionic Storm. Burza mu ekstremalnie może pomóc, ale tylko i wyłącznie to, nic więcej. Rozstaw te Broodlordy, bo będzie za chwilę burza, rozstaw je! A w sumie nie ma co się martwić. Widzę, że tutaj na cel były brane High Templary. No i to się zaczyna bardzo ważny moment. Rusza reszta armii do środka, do walki. Jeszcze nie. Ile zostało tych Immortali? O cholera jasna, ile tych Immortali tu jest. Ale nie, dobra, Polak to wygra. Wygra to wygra, to Broodlordy się utrzymają, chociaż niektóre wyglądają nie najlepiej. <laughs> Ale się goni z nimi. Ja nie wiem, co to było? That imba. <laughs> Niech będzie i imba. GG, Dana wygrywa kolejny mecz. Wielkie, wielkie gratulacje, awansuje do kolejnej rundy. A tutaj już niestety czeka na niego Nerchio. <laughs> Wielkie dzięki za uwagę na YouTubie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Zapraszam do podążania za moim kanałem. Na Twitchu też możecie również to zrobić. Cześć!